Alex, musimy porozmawiać. O, cześć sis. Co się takiego stało? Wszystko okej? Coś ty do cholery zrobiła? Ale o co ci chodzi? Nie udawaj, że nie wiesz. Rozmawiałaś z tą głupią dealerką, a raczej ją nastraszyłaś. A, a co miałam niby innego zrobić? Dręczyła cię, ja nie mam zamiaru tolerować tego, że traktuje tak moją siostrę. Zresztą sama nie jest lepsza. Alex, ty chyba tego nie rozumiesz. Nie masz pojęcia, co zrobiłaś. Teraz się wzięła na mnie jeszcze bardziej. I tak by się wzięła. Jest po prostu głupia, tak jak cała ta szkoła. Wiesz, co się wydarzyło? Nie wiesz, bo oczywiście cię tam nie było. Zawsze próbujesz wszystko wyjaśnić sobie gdzieś potajemnie czy coś. Myślisz, że... Myślisz, że dasz sobie radę sama w takich wypadkach? Zresztą to jest moja sprawa. Hej, mała, nie płacz. Płacz piękności szkodzi, tak jak złość. Weź się odczep, idioto, co ty tu w ogóle robisz? Czy ty mnie śledzisz? Chcę pomóc. No chodź się przytul. Nie? To powiedz, co się stało. Problemy sercowe? A nie, ty nie masz chłopaka. Prawda? Czemu niby chcesz mi pomóc? Kim ty w ogóle jesteś? Co mam ci powiedzieć? Psychologiem? Czego tak naprawdę chcesz? Śledzisz mnie i wkurzasz. Jestem twoim aniołem stróżem. Gdy robisz coś nie po myśli Boga, będę cię ratował. Jesteś głupi, a ty chamska. Powiesz mi w końcu, kim jesteś? Powiedziałem, teraz twoja kolej, co się stało? Nic! Cześć. Nuka. Alex, ty płaczesz? Och, przepraszam cię, jesteś moją przyjaciółką, po prostu chciałam cię bronić, nie pomyślałam, ja wiem, że taka jestem, ale nie mogłam pozwolić na to. Już spokojnie, chodź tu, sis.
Przepraszam. Już spokojnie, Alex. Nie przejmuj się. Po prostu czasem musisz być pewna czegoś, co chcesz zrobić, bo później będą wychodzić takie sytuacje. Ale nie jestem na ciebie zła, po prostu ta idiotka mnie pobiła i... Och, nieważne. Zresztą, kiedy cię nie było, to troszeczkę załatwiłam nam już przejazd na najbliższy czas. Ale super! Dobra, nauczyciele mnie nie widzieli, więc wychodzimy ze szkoły razem. To nie domyślam się, że ja mam nadal lekcję, no bo ty już kończysz, więc jeszcze parę razy się w tygodniu zdarza, że kończymy tak samo, co nie? Tak, i właśnie dlatego tak wygląda nasz plan. Dobra, teraz tędy. Dobra, Nuka, zapytam cię raz i mam nadzieję, że odpowiesz, że tak. Czy jesteś pewna, że spakowałaś wszystko? Bo już nie ma odwrotu. To już dziś. Wiem. I uważam, że tak. Więc pożegnajmy się z tym pokojem, bo już nigdy go nie zobaczymy. Już tyle sentymentu, a teraz trzeba się pospieszyć, zanim rodzice wrócą z pracy. Dobra, to ja biorę torby. E, au. Dobra, jednak sobie z tym nie poradzę. Pomóż mi wejść coś. O, jasne. Jesteś pewna, że to tutaj, bo trochę zadupię. Tak, jestem pewna, że to tutaj, sis. Zaufaj mi, zaraz przyjedzie. Zamówiłam nam takiego coś w stylu... No w sensie... Zamówiłam po prostu nie taksówkę, tylko prywatną osobę, która przyjeżdża. O, niebezpiecznie. Będzie ciekawie. W końcu zaczynamy nowy rozdział. No, wsiadacie, czy będziecie tak czekać? Bagaże możecie sobie dać do bagażnika. Po prostu przerzućcie za fotel.
Was sprowadza do Atorii, że tak pilnie potrzebujecie tam dojechać? Generalnie, no więc, yy, a pana co sprowadza do tego miasteczka? O, panienka, która wybiera się na ślub. Czyż nie tak? Po tym stroju tak można wnioskować. Ależ pan jest naprawdę zabawny. <laughs> Alex, co? Wszystko w porządku, zachowujesz się jakoś dziwnie. Tak, w porządku, tylko może nie powinniśmy mówić mu wszystkiego. Nie znamy go. Jak chcesz. Dobra, robimy tu mały postój, muszę naładować bak. Jak chcecie, możecie pójść na stację, kupić sobie coś do jedzenia albo się załatwić. Wiesz co, ja chyba pójdę się załatwić, więc zostań tutaj i poczekaj. Dobra, wyciągnę sobie książkę za ten czas. Mogę wiedzieć, co ty tu do cholery robisz? Och, no ja planuję zatankować auto. Oj, błagam cię, przestań mi mówić tym swoim głupim akcencikiem. Co ty tu robisz i czemu mnie śledzisz? Czego chcesz ode mnie i od mojej siostry? O, jakie to słodkie, że nadal o mnie pamiętasz. Chodź, to kupię ci jakiegoś lizeczka. Coś ty do cholery zrobiła? To już dziś. O, jakie to słodkie, że nadal o mnie pamiętasz. Chodź, to kupię ci jakiegoś lizeczka.